Patrzcie tam, siedź tam. Słyszysz to?
O kurwa.
No już, patrzcie, jest.
O, widzę. Tu trzech nawet.
Jest tutaj coś.
Co jest? Ale...
Ewidentnie jest tutaj jakaś energia. Dobra.
Można zapalać już, czy przypał będzie.
No ja jestem na nightshocie, nie? Więc ja bez światła tutaj widzę. Przynajmniej widzowie widzą, nie że ja widzę, ale widzowie widzą.
A u mnie tak średnio.
No ale dobrze, że masz latarkę, to ty będziesz miał latarkę. O.
Tak. Bo nie nie ma wyraźnie. Nasze miejsce w prosektorium.
I tutaj przed nami, widzicie, jest budynek dawnego prosektorium, do którego właśnie zmierzamy, aby sprawdzić tam aktywność. Tutaj mamy wejście do tego prosektorium.
Tutaj wszędzie, tutaj. Czysto. Tylko wiatr.
Chyba nie wiem, co z tą kamerą się stało. Ale coś mi ten guzik tutaj się pierdoli.
Tutaj jest ten stół.
Ale dobra, tutaj widzicie, mamy stół do sekcji zwłok.
Oczywiście zdewastowane wszystko, nie?
Znajdujemy się w dawnym prosektorium przy szpitalu w Raciborzu. Budynek ten został wybudowany w późniejszym czasie niż sam szpital. Szpital został wybudowany w 1897 roku, a to prosektorium w 1906, o ile się nie mylę. No i przyszliśmy tutaj, aby sprawdzić to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych, bo tak pomyśleliśmy, że wyłącznie na szpitalu się głównie ekipy skupiają, aby badać szpital, a nikt się nie skupia, nie musisz świecić, kurwa, a nikt się nie skupia na tym, aby zbadać to miejsce. Więc zobaczymy, czy nas tutaj coś zaskoczy po prostu. No miejsce to, no bezpośrednio tutaj ludzie nie umierali, no ale tutaj też trafiały te ciała.
Nie wiem, czy to akurat tutaj w tym prosektorium, ale słyszałem przypadek, że ktoś tutaj podczas nocnej zmiany, wiadomo, no jak tutaj byli ci, co tutaj pracowali, no ktoś im się obudził po prostu, no to możecie już sami pomyśleć, jaki to był dla nich szok. <laughs> Dobra, ja nie przeciągam i będziemy zaczynać działać po prostu.
Takiej historii to jeszcze nie słyszałem.
Co?
Dopiero teraz się o tym dowiaduję w ogóle wszystkim.
Przejdziemy najpierw wam pokażemy mniej więcej, patrzcie, jak to wygląda tutaj ogólnie, no tu ktoś spożywa, no. Tutaj nagminnie to jest spożywany alkohol.
Alkohol.
Miejsce wygląda coraz gorzej, sypie się tynk na ziemi. Ja będę na tym zielonym ekranie, bo to jest Nightshot, który pozwala mi kamerować w nocy bez światła. Tutaj dawny piec taki.
No ja akurat mam światło.
Z tego co wiem, tutaj takie... No nie wiem, ktoś mi tam powiedział, że tutaj części ciała spalali po prostu, które były uszkodzone czy za bardzo, czy coś, ale nie jestem pewny.
No myślę, że tak.
A może to po prostu zwykły piec, który tutaj ogrzewał to miejsce, nie wiem. <clears throat> Tutaj jakieś łazienki.
Tutaj
Czekaj, Kuba. Ja tak bez światła chodzę.
Tutaj widzicie, że są chłodnie.
<clears throat> Wy widzicie, ale ja nie widzę.
No, ja widzę.
Co widzisz?
No bo otwarte, światło mam, nie?
Ach, tutaj.
Tu chłodnie były. Teraz utrzymały śmieci.
No tutaj chłodnie, no jak Kuba mówił. Tutaj właśnie były chłodnie.
Trzeba uważać na nogi.
Znowu ostrość mi się gubi, ale te kamery tak mają, te Sony niestety. Musimy chwilę zaczekać. Posiedź, Kuba, na ten napis, bo mnie to irytuje. No świeć, świeć, aż złapię tą ostrość. Dobra, złapało. No i tutaj mamy te dawne chłodnie, gdzie te ciała przetrzymywali. Przetrzymywali, no trzymali. Jeszcze tutaj pokażemy. Ale to jest straszny bajzel, to tak to nie wyglądało, powiem szczerze.
Ostatnio tu byliśmy.
Miejsce po prostu niszcze jest z dnia na dzień.
Z tygodnia na tydzień. Parę dni temu jeszcze tutaj coś było.
Ej, poświeć tu, bo ja tu nie widzę, co tu jest, czy ktoś tu leży, czy... Tutaj mamy to okno otwarte.
Na dole byliśmy, tu leżeć.
Co? Słyszałaś to? Posiedź tam, siedź tam. Słyszysz to?
O kurwa, <laughs> to wiatr, a ja się zesrałem.
No,
Bo to był wiatr.
powiem ci szczerze, ja też się zesrałem.
A to był wiatr, nie?
Oh.
Tak
No dzisiaj wieje okropnie.
na naszych oczach. A to wiatr. Więc się aż tak nie boję.
Dobra, nie domykaj tych drzwi, żeby wiadomo było, że... Ale mnie też aż pocisło trochę. No nie powiem, no poslizowało mnie to trochę.
Bo to tak nagle. No ale tutaj jest straszny przeciąg, bo tam okno otwarte.
Jeżeli chcielibyście w jakiś sposób docenić naszą pracę, no nazywam to pracą, no bo YouTube to, powiem szczerze, no jest trochę ciężko to utrzymać kanał, żeby co tydzień był film po prostu. Świeć Kuba, bo ja ten, kurwa. Ciężko jest to tak realizować, żeby po prostu co tydzień ten film przynajmniej wpadał. Jak wiecie, od dwóch lat co tydzień przynajmniej raz w tygodniu jest film. No nie namawiam was do tego, abyście tam zaraz nas wspierali, no ale odsyłam was do linku poniżej w opisie, gdzie będziecie mogli nas wesprzeć na Patronite. W zamian czego otrzymacie różne bonusy od nas i zapraszam was tam, abyście się zapoznali, co dla was przygotowaliśmy. No powiem szczerze, no staramy się. My tego nie robimy wyłącznie, żeby no nie wiadomo jakiś, nie wiem, zdobyć popularność czy coś, po prostu z pasji to robimy. Z ciekawości, z pasji. Tyle lat to trwa. Gdyby tak nie było, to już dawno byśmy tego nie robili po prostu. No jak widzicie, już 2 lata minęły ponad 14 grudnia. Minęły 2 lata, odkąd powstał kanał na YouTube, więc myślę, że <laughs> zostaniecie z nami na dłużej, no. I w jakiś sposób nas będziecie wspierać. Po pierwsze standardowo, jak to ja robię miernik LK2.
Oka dwójeczka.
Kurde, ale mi palec coś boli, nie wiem, czy ja coś tutaj rozwaliłem palec, czy co. Ja dzisiaj wyjątkowo bez światła jestem, no jedynie Kuba ma tutaj latarkę. Ale wiadomo, patrzcie, jaki słabą mam baterię w K2.
Wyczerpana bateria.
Przejdziemy się po prostu, żeby sprawdzić tutaj pole elektromagnetyczne. No niestety, no baterii nie wymieniłem, ale myślę, że to nam jeszcze starczy. <clears throat> Pomału, na spokojnie, bo wiesz, takie coś czasami potrzebuje czasu, żeby się uaktywniło. Coś mnie znowu tykło. Tak jakbym coś miał, ale to nie, to mi się chyba wydawało. Ale straszny wicher dzisiaj mamy. Więc nie wiem, czy nasze sesje EVP coś nam pomogą dzisiaj.
To jest wiatr.
Coś nam dadzą, ale zobaczymy, spróbujemy. Jesteśmy, ja przynajmniej jestem tutaj w zupełnej ciemności, bo Kuba tam niech doświetla, bo mam kamerę normalną, ale ja mam tego Nightshota włączonego, więc wy możecie to widzieć w zupełnej...
No ale i tak wyświetlam.
Wy to widzicie po prostu, a ja bez światła. Ja nie mam tutaj światła w ogóle, nie?
No jedynie ja mam światło. Wskazuje tam coś.
Na razie nie. Na razie jest cisza. Ale jak ja mówię, takie siły, one czasami potrzebują czasu, żeby się uaktywnić, nie? To nie ma na zawołanie nic.
Gdzieś bateria słaba.
<clears throat> Ale tu też nie było miejsca bezpośrednich śmierci, jak już wcześniej wspominałem. Tutaj po prostu już trafiali ludzie.
Martwi.
Zmarli po prostu.
Chyba świeć, świeć, bo ja tu nie widzę, co ja mam pod nogami. To jest straszny bajzel, wiesz?
Pełno butelek.
Chcę na spokojnie sprawdzić to miejsce, bo tutaj była jedna ekipa, która zarejestrowała tutaj bardzo silne zjawisko paranormalne, przynajmniej na K2 mi wskazywało bardzo silne pole i nie wiem,
Świetnie.
czy czasem ta osoba, czy ona coś tutaj nie majstrowała przy tym, wiecie, o co mi chodzi. Ale nie, no jest tak czasami, że po prostu w jeden dzień coś jest, a w drugi nie ma, nie?
Że nie daje znać o sobie.
Tu jeszcze przy tych lodówkach. Ale ja nie wiem nawet, co na tej ziemi jest, ci powiem.
Ja też nie wiem, co to. Jakieś metalowe drzwi.
Co, Kuba? Jest tu ktoś z nami? Jeżeli tutaj jesteś, to podejdź do mnie. Wyzwól jakąś energię. Czy jest tutaj z nami jakaś zbłąkana dusza? Jeżeli z nami tutaj jesteś, to podejdź do tego urządzenia, które mam w lewej ręce. Tu nawet poduszka jest, ktoś tutaj... No, ja kiedyś tu leżałem na tym stole, ja celowo tutaj nagrywaliśmy taki...
Daj, daj.
No trailer taki urbexowy. Więc tutaj to... No taki po prostu artystyczny bardziej film był. No i znowu ten wiatr.
Akurat ten deszcz chyba jakiś.
Co?
Jakaś kropla spadła na metal jakiś.
Halo, jest tutaj ktoś? Ja nie mam światła, Kuba, ja tu bez światła chodzę, ja jestem po prostu posrany, nie? Wiem, że to tutaj takie niby ten, ale...
O, ale wiatr.
Strasznie wieje dzisiaj.
Wszystko do środka latuje nawet. Przez ten przeciąg.
Patrz, jest, jest! Mamy na K2 pole. Mieliśmy, widzieliście? Patrzcie, jest.
O, widzę. Tu trzech nawet.
Jest tutaj coś.
Co jest? Ale...
Ewidentnie jest tutaj jakaś energia. Patrzcie, w tym miejscu, czy tutaj gdzieś nie przebiega jakieś pole?
Nie. No nie ma, prądu tutaj ewidentnie nie ma. Ale w tym, patrz, jest.
O, co jest?
No przed chwilą nie było, tego widzieliście, nie?
Wcześniej tu przeszliśmy całym.
Słyszysz? Czy to wiatr?
Nie, ale...
Patrzcie. Patrzcie, jak to dziwnie reaguje. Jesteś tutaj z nami? Jeżeli tutaj jesteś, podejdź do tego urządzenia, które mam w lewej ręce. Podejdź, zbliż się do niego bardziej. Nie obawiaj się nas. Patrz. Co to z góry się posypało? I teraz patrzcie, cisza. Widzicie to? Widzicie? Stoję ciągle w jednym miejscu. Nie spodziewałem się tego, że <clears throat> tutaj zarejestrujemy jakieś pole.
Coś się stanie.
Słyszałeś to? Czy to auto tutaj jakieś? Cicho, cicho. Ale pole tutaj mamy. Co to? Kuba. No nie, to do sklepu chyba towar przywieźli, nie?
Chyba to.
Tylko nie świeć bardziej po oknie. Patrzcie, jakie tu mamy wysokie pole. Co tu się dzieje? Wiecie co? Ja nie wiem, czy tutaj sesję tak przeprowadzać, my jesteśmy tutaj w cholerę widoczni.
Do sklepu.
Przejdziemy może, ale patrzcie, co się dzieje. Nagle zaczął miernik reagować, gdzie przed chwilą w tym miejscu nic nie było żadnej reakcji.
3, 2.
Nie? Cholera, tu co faktycznie coś jest. A patrzcie, tutaj już cisza.
Ja pierdzielę.
<clears throat> Nie, ale mam ciary. Dobra. Przejdźmy tutaj, tylko mogą nam coś hałasować, ale może uda nam się coś nagrać. Skoro tu już mamy takie pole, patrzcie, no znowu nie ma. Ja nie chcę tu się drzeć, bo tu chyba towar przywieźli do sklepu. Fakt, że już jest późno, ale tutaj nawet i nocami, w środku nocy przywożą towar. Więc teraz nie wiem, co tu dalej robić. Czekaj. Zgaś to, Kuba.
No to lepiej.
Co? To tam? Nie wiem, co pasuje.
Z tej strony to co jest?
Co?
Z tej strony. Nie?
Czy to jest ze sklepu, czy tu? <coughs> Świeci no. Dobra, bo schizujemy. Jeżeli to jest to pole... Tylko ten hałas tutaj mi przeszkadza, wam tyle powiem.
No auta.
Hałas mi...
Myślę, że tu...
To chyba przywieźli jakiś towar, mi się wydaje, bo to jest zaraz rampa. Przecież z Biedronki, nie?
No. Czegoś z Biedronki?
No, środek nocy, no, znaczy środek to nawet o drugiej w nocy potrafią przyjechać. Patrzcie, co się sypie, widzicie przy Kubie? Co to kurwa jest?
Ja nawet tego nie widziałem.
Nie wiem, tutaj trochę tak przypałowo, bo tu...
Patrz, no teraz nie ma nic.
Pojawili się ludzie, że tak powiem.
Co?
Nie ma nic.
Widzimy, że ktoś z nami tutaj jest. Jeżeli jesteś tutaj z nami, powiedz coś do nas. Odezwij się do nas. Ewidentnie widzimy, że z nami tutaj jesteś. Powiedz coś.
Co jest?
Co to? To tutaj? Czy mógłbyś się przedstawić? Co tutaj robisz? Dlaczego tutaj jesteś? Patrzcie, patrzcie na K2. Widzimy, że ktoś z nami tutaj jest.
Jeszcze, no nie, no
Jeżeli jesteś tutaj z nami, powiedz coś do nas. Odezwij się do nas. Ewidentnie widzimy, że z nami tutaj jesteś. Powiedz coś.
Co jest?
Co to? To tutaj? Czy mógłbyś się przedstawić? Patrz, jakie te dźwięki są upierdliwe.
Co tutaj robisz? Dlaczego tutaj jesteś?
Powinno tego wszystko z zewnątrz.
Nagle wszystko się zwaliło, nie?
Patrzcie, patrzcie na K2.
Nagle... Czekaj, bo ja tu nic nie widzę. Ja muszę mieć, wiesz, bo ja tu nie mam światła, żeby... Przejdźmy jeszcze tam, gdzie ten stół jest. Bo cholera, teraz mnie to trochę zirytowało, że nagle wszystko się zaczęło dziać, nie? Nagle auta przyjeżdżały, nagle jakieś głosy, cholera.
Kiedy zaczęliśmy ten... Tylko bo tu nie. Nagle kiedy zaczęliśmy coś robić.
Dobra, położę na tym stole. Patrzcie, tutaj jest cisza. W tym pomieszczeniu, no tu nawet tak nie wieje. Czekaj jeszcze raz, Kuba, poświecisz mi? Widzicie, jak to jest? Jak tu trzeba <laughs> pracować, a tu ci ciągle ktoś przeszkadza, nie? Jesteś przypadkowi po prostu ludzie. A może tutaj z nami ktoś jest? Jesteś tutaj? Jeżeli tutaj jesteś, to daj nam znać. Daj nam jakiś znak.
Odezwij się do nas. Widzieliśmy ewidentnie, że jest tu jakieś pole i być może ty je wytwarzasz. Czy jesteś tego świadomy, że nie żyjesz? Dobra, odsłuchamy, bo nie ma co dłużej ten. Czekaj, poświeć mi.
A może tutaj z nami ktoś jest? Jesteś tutaj? Jeżeli tutaj jesteś, to daj nam znać. Daj nam jakiś znak.
Znowu migło.
Odezwij się do nas. Widzieliśmy ewidentnie, że jest tu jakieś pole i być może ty je wytwarzasz. Czy jesteś tego świadomy, że nie żyjesz? Dobra, odsłuchamy, bo nie ma co.
Dobra, zapal. Jak widzieliście, na K2 mieliśmy wskazania pola elektromagnetycznego. I nie były to takie niskie wskazania, pole było dość wysokie. Wcześniej przechodząc po tym obiekcie, po tym budynku tutaj, nic nie wskazywało, nic miernik nie wskazywał. Po jakimś czasie w tym samym miejscu nagle zaczął reagować, więc myślimy, że tutaj jest jakaś energia, po prostu jest tutaj jakaś dusza. Nie wiem, jeszcze raz sprawdzimy te nagrania dyktafonu, które tutaj zrobiliśmy, te sesje, bo wiadomo, że to trzeba jeszcze powtórnie sprawdzić, bo teraz my się tak możemy tego nie dosłyszeć po prostu.
No, bo
No i tyle, no. Miejsce ma potencjał. Dzisiaj taki krótki odcinek dla was. Mam nos zarąbany już. No krótki odcinek, bo trochę nas tutaj ludzie gonią, trochę tutaj nam przeszkadzają. Wrócimy tutaj w inny dzień, bardziej nocą, że tak to powiem. I na pewno zrealizujemy kolejny materiał w tym miejscu. Jeżeli byście poszukiwali takich urządzeń jak K2, czy na przykład, no nie wiem, siatka laserowa, typowe takie urządzenia do badania zjawisk, to w linkach w opisie będziecie mieli przekierowania do tych produktów. Są to linki, nie będę ukrywał linki, dzięki którym jeżeli zrealizujecie jakiś zakup, to my otrzymamy jakąś tam małą prowizję. Nie będę was tutaj w konia robił, no bo wiem, że moja widownia jest dojrzała.
I po prostu doceniam to, że jesteście ze mną i nie chciałbym, aby ktokolwiek z was się zawiódł na tym, co wam w ogóle oferujemy, nie? Co jeszcze chciałem dodać? No i być może wkrótce zobaczycie jakieś odcinki już z Medium. Będziemy wspólnie z Medium nagrywać jakieś materiały. Będziemy badać miejsca pod kątem zjawisk paranormalnych. Ze mną był Jacob Urbex, no będziecie mieli link do jego kanału w opisie. My nie będziemy tutaj przeciągać, no miejsce nie jest duże, ale ma bardzo duży potencjał, że tak to powiem. I na pewno tutaj wrócimy. I dajcie jeszcze znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy chcecie, abyśmy tutaj kolejne badanie takie dłuższe już przeprowadzili, bo teraz to było takie wstępne tylko, żeby sprawdzić po prostu to miejsce. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę do góry, no i udostępnijcie go. No i to by było chyba na tyle. Ja się z wami będę żegnał z tego miejsca i widzimy się w kolejnym materiale. Siema.